O, jest nasz jubilat. Jubilacie! Powiedz coś do kamery na swoją pamiątkę.
Pozdrawiam swoich gości, jesteście super, że przyszliście.
W sensie mnie czy ich?
Wszystkich moich gości, Uwielbiam was.
Wszystkich. Opowiedz coś o tej folii.
Kupiłem ją pod namiot, ale nigdy nie wykorzystałem. I to jest pierwsza okazja, kiedy ją wykorzystuję.
Jest to wykorzystanie w dobrym celu.
Siema, wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Nawet cię lubię.
<laughs> Cześć.
Lubi mnie. Bracie!
Cześć, my się widzieliśmy już.
Na pewno. Rozumiem, że później zmontujesz mi ten filmik i dasz mi go w prezencie.
On będzie real time, nakręcę 4 godziny twojej imprezy teraz.
Yes.
Będę trzymał kamerę cały czas po sobie. Hej goście Tomira, pomachajcie dla Tomira do kamery.
Ale to Tomira czy do kamery?
Dobre pytanie.
Najlepiej zrobione.
GoPro? To twoje GoPro czy ten?
Nie, to nie moje GoPro.
To moje.
To twoje GoPro.
Prezent, tak?
Właśnie.
Co? Gdzie jesteś? Nie widzę cię. <laughs> Przestań.
Komura X97 po prostu.
Poczekaj, gwizdnę.
Po której stronie Wisły jesteście?
Po stronie praskiej.
Okej, dobra, to przynajmniej tyle, dobrze.
No.
I jesteście tam, gdzie jest zielono, po lewej stronie mostu.
Tak.
Dokładnie.
Aha. Bez cenzury. Specjalnie łapię go teraz w kadrze.
Super. Bardzo, bardzo, bardzo. Jest welcome. Nadia, tu jest lodówka.
O Boże.
Ona chłodzi, czy tylko trzyma? Ona trzyma.
Cześć, Kasia. Cześć. Cześć, Kaśka, hej.
Cześć Kasia.
Weź, przestań mnie kamerzyć. Ale chętnie.
Zdrowie Tomira. Jakkolwiek by się nie nazywał. Wciągaj brzuch.
Ale trzymaj fason.
Ciągle jesz.
No.
No.
Nie, bo ja cały czas...
Bu.
Bu.
B.
No jak to?
No poważnie.
Są wakacje.
Szczerze ci powiem, Krzysiu.
Nie, nie jesteśmy młodzi jeszcze? Już? Już jeszcze?
Znaczy w zasadzie już chyba nie.
Tak było przyjemnie, słuchaj.
Ale fajna pogoda w końcu jest.
Zepsułeś ujęcie, no.
U mnie laska.
Jak się czujesz, psując ujęcie?
I tak mi obryzgałeś.
Ale
Czemu Aleksandra?
Po deszczu było tak fajnie, że aż
A, taka skromność.
Najlepszy patent na nagrania nocne po prostu. Słuchajcie, iPhone i GoPro.
<laughs>
Przetestowane naprawdę już kilkukrotnie.
Ale po oczach nie je.
Wszyscy lecą z drewnem, a koleś z kamieniami lecił.
No co?
Chciałem powiedzieć, że się nie palą.
Tomir ma tu deski.
Ołożyć ognisko? Ołożyć ognisko.
Tak, wokół.
Połóż ja swoim ciałem.
O, ha, ha. A ciałka ma troszkę, kurka wodna. O, znowu tyłek Tomira wypięty. Cały wieczór tyłek jest wypięty po prostu.
To coś innego. To później tak się zaczęliśmy
Tomir, ja jestem inaczej odwrócony.
<laughs> 100 lat niechaj żyje nam!
100 lat, 100 lat, 100 lat,
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat niechaj żyje nam!
Niech żyje nam!
Niech żyje nam! Hej! Zdrowiu pomyślności niechaj żyje nam!
Hej! Dobra, dosyć!
Tomir, jaki to był moment, kiedy poczułeś czyjąś głowę?
Między nogami!
Jak co dzień! Ha, ha, ha!
Idzie mu
Ale weź, Tomir, tę lampę, żebyś miał, wiesz, niósł kaganek oświaty.
Dobra,
Żegnaj, Tomir, bądź dzielny i idź w świat.
No cześć! Zostaw świnkę! So romantic!
I'm gonna buy you discreetly.
And then you say, hey, I bought you flowers. And then you say, wait a minute, Sally, I think you've got something in your teeth. Could you get it out for me? That's fucking teamwork!
Just favorite edition.
That's cool with me, it's not my favorite, but I'll do it for you.
What's your favorite dish?
I'm not gonna cook it, but I'll... Przeszkadza mi kawałek. To jest fajny. Słuchaj, please.
Tańcz i pij, póki ci wystarczy sił. Baw się za dwóch, póki nie przeszkadza. Czy to jest punk rock?
Nie, to jest folk rock.
A
Śmiej się i za kufel wyjdź.
A może jakieś pogo?
Dawaj, napierdalamy!
<laughs> To było podchwytliwe, naprawdę.
Jezu, Kiteł, będziesz mnie się wypłacał pieniądze.
Sam siebie testa zrobię, o. O kurwa, to jest straszne.
Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Słuchajcie.
To mnie! Niech nam wioska pomyślności nigdy nie zagaśnie! Nigdy nie zagaśnie! A już
Liczę na to.
Oby nie do ogniska.
Liczę na to.
100 lat to za mało.
100 lat to za mało.
150 by się chciało. 100 lat to za mało. 100 lat to za mało. 150 by się chciało. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Hej!
150! Gdzie tam 150?
Jedź, panie!
Wasze zdrowie, kochani, dzięki, że jesteście.
Dzięki, dzięki.
Jesteście najlepsi.
Dobra,
Jesteście najlepsi.
To napij się i...
Dobra, piwa w dłoń, wódka w dłoń, pijemy za jego zdrowie. Zaraz będzie mam tę moc.
Chodź do mnie.
Ja tak samo. Weź po czterech piwkach to wiecie.
Marne szanse, nic z tego nie będzie.
A ja?
Najlepsze urodziny ever!
Pij.
Krzyknij teraz jeszcze.
Najlepsze urodziny ever!
Ever!
To jeszcze raz, no.
Najlepsze urodziny ever!
No.
A powiedz R.
Trzy pałę.
Mam, ale To nie jest chwalebne.
No, dajesz, no. Dajesz, no.
A co on robisz? Pić?
Napij się po prostu. Celebruj to, no. I tyle, o. No właśnie.